A witam serdecznie na kanale Picasso. No cóż, odcinek spoilerowy. A Howrse, no cóż, zobaczmy, w co się tutaj gra. A więc, a więc, a więc, mamy nową grę pamięciową, już świąteczną. <laughs> Troszkę długie te święta widocznie będą, albo przewidują, że będą za krótkie. No cóż, cóż, mamy grę pamięciową. Jak tutaj to wszystko będzie wyglądać, no to zobaczmy i jakie są tutaj wiadomości. Oczywiście, jak nam wejdzie. <laughs> Do czwartego listopada ma to niby potrwać ta testówka, tak? Odwróć płytki po, po dwie naraz, kliknij je po dwie naraz? Chyba złe tłumaczenie. Jeśli dwie płytki, które odwrócisz, nie pasują do siebie, płytki odwrócą się ponownie i tracisz życie. Puch! Do widzenia. A jeśli dwie odwrócą kafelki pokazujące te same dwa przedmioty, oznacza to, że znalazłeś parę i być może nagrodę. Aha, czyli też będą nagrody w tym, tak? Dwie płytki są a, <laughs> następnie usuwane z planszy. Po znalezieniu wszystkich par wygrywasz nagrodę i odblokowujesz kolejne poziomy. Pierwsze logowanie dzienne daje nam pięć żyć. No dzięki twojej lojalności pięć, jeśli logowałeś się przez pięć dni z rzędu, a dostosowując określone pary, dostajesz też, można dostać właśnie te serduszka z kolekcji, no i oczywiście za kuponiki, nie? A to już było wcześniej, już przerabiane, te pamięciówki mamy tyle razy, że głowa boli. No jednakże, cóż tu powiedzieć, trzeba, trzeba z nimi się um, tutaj zmierzyć. Już wielokrotnie wam pokazywałem, jaka, jaką ja mam strategię na tą e, pamięciówkę, jednakże e, postaram się wam pokazać to w późniejszym czasie. E, przypomnienie, Joker ujawnia jeden do pięciu płytek wybrany sposób, e, wybrane spośród tych, które nie, przywr- nie przywrócił się do tej... Co? Przypomnienie, Joker ujawnia jeden do pięciu płytek wybrane spośród tych, które już przewróciły się na tym poziomie. A no dobra, no było to już tak, że spokojnie można, można sobie to jakoś tam a, wycyrklować. E, The Family T S. Joker pokazujący wszystkie płytki, które należą do tej samej rodziny aż do końca poziomu. Hmm.
Ale to jest tylko czasowe, to trzeba, trzeba brać pod uwagę, że przez pewien czas pokazuje, le-, najlepiej zrobić print screena <laughs> i wtedy sobie sprawdzać, nie? O, Crystal Ball. Joker ujawnia trzy kafelki wybrane spośród tych, które nie zostały jeszcze przewró-, które nie zostały jeszcze przewrócone, przewróciły się na tym poziomie. Trochę niegramatycznie. Jeszcze przewróciły się na tym poziomie. Chodzi o to, że te, które jeszcze nie zostały odwrócone. Dobra. Każdego dnia dostajesz jeden z tych jokerów za darmo do jednorazowego użycia, czyli chociaż tyle, że mamy te jokery, także jackpot, czyli pokonaj wszystkie poziomy, aby uzyskać zupełnie nowy parada jabłka przedmiot. No zobaczymy, co to będzie w ogóle. Ja sprawdzałem to, no nie wyświetlało mi jeszcze, co to za płaszcze dają, okrycia. A przez całe wydarzenie można znaleźć fragmenty boskiego konia, świąteczny duch w złotym runie. No, w złotym runie długo będzie się robić. Otrzymaj fragmenty jako nagrody za ukończenie określonych poziomów. Złote, złote podkowy, yy, zbadaj złote, yy, zarabiaj złote podkowy za trofeum Króla Wydarzeń poprzez ukończenie pierwszego, siódmego, piętnastego, dwudziestego piątego poziomu. Zbierz co najmniej dwie złote podkowy, aby wziąć udział w losowaniu, które odbędzie się na koniec wydarzenia. W, w, I spróbuj wygrać świąteczny duch, świąteczny duch, boski koń. Gramatyka very hard. No to cóż, zagrajmy. Tak, tutaj wybierzemy sobie te, te, te rzeczy. Znowu Gośka, kurczę, nam tutaj wszystko proponuje. No i tutaj mamy, o, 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 zimowe rzeczy, tak. No następne, no dawaj. Nie mieliśmy szczęścia. A ja nie chcę teraz darmo, a muszę. No darmowe. No to całkiem co innego jest. O, widzicie, to jest różnica teraz. A nie. To nam podświetla całkowicie, tak? A, dobra, zobaczymy, jak te, te jokery będą działać. A i oczywiście będziemy z nich korzystać. A, już pierwszą dostaliśmy. Dobra. Darmowy. Dobra, zobaczmy. Rodzinę. Od razu nam podświetla, także wiemy mniej więcej, gdzie będą. O, widzicie? Udało się. A, dobra, dostajemy dwa za zdobycie rzeczy. No i ostatni, dobra, do widzenia. No i mamy nagrodę, tak? No to lecimy dalej. No, pięćset punktów rankingowych, no jakby to coś zmieniło. A czy coś? Nowy darmowy Joker, dwadzieścia trzy godziny. Dobra. Aha, dobra. Tutaj był. O proszę. Jest. Ale to dzisiaj nie będziemy tak za bardzo tego roz, e, rozkminiać. A tutaj lecimy dalej. No i tutaj będzie ten pewnie palcat i ten ostroga. Coś mi się zdaje, że po prostu te jokery dają na dłużej czas niż ostatnio. Takie dają tak trochę hmm, świąteczna ramka awatara. No nie, tam nie potrzeba akurat świątecznej ramki awatara. Ale no i ten prezent przyjmę w drodze rozliczeń. No ale dobra, no nie, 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 nie zmieniajmy tutaj tych, tych naszych rzeczy. Parowanie, tak? Ja, co to jest to jabłka parady? No daje plus sześć do wszystkich umiejętności. Nie jak zwykłe pięć, tylko sześć. No i nie wiem, jakie są w ogóle te, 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 te tutaj lepsze zastosowania niby tego jabłka, ponieważ no nie da się tego jeszcze w tym momencie zrobić, więc mogę powiedzieć, no ładniej wygląda, no. I tyle. Takie są nagrody, czyli złote runo możemy sobie dziabnąć. Hera. E, no Hera zawsze pożądana. <laughs> A kawałki, fragmenty Boskiego, e, Funland, e, kucyk, jednorożec, kobitka i facecik też jest. Dobrze. Zegar Chronosa, no to no, przyda się czasem, no ale to żeby taki, żeby się zabijać za to, to nie bardzo. Piąty element też ostatnio taki trochę śmieciowy się zrobił. Pakiet sprzętu na Boże Narodzenie fajne jest, przydatne, także jak najbardziej. Feniks, no Feniks jest fajny. A lubię Feniksy, sporo ich mam jeszcze, <laughs> ten czas sprzedać, kurczę, bo cena pójdzie w dół. O, małpy, śnieżna małpa też była fajnym cerkiem, no ale no też się te, te, te Te przy, ci przyjaciele, cały, cały rynek wykosili tymi przyjaciółmi. No to, to co widzą, że, że coś idzie, że, że coś ci, ci gracze zarabiają, od razu koszą. No nisko przy ziemi, kurczę, nikt nie może zarabiać, nic. Nie ma, nie ma handlu. <laughs> Można tylko, <laughs> tylko masówki robić, nie? I wtedy może coś, coś <laughs> się uda zarobić. No dobra, no to jest tragiczne, że, że każdą taką inicjatywę troszkę się wykasza, ale no, no cóż, no taki, takie mają podejście, no trudno. Trzeba, trzeba z tym żyć. W końcu to oni rządzą, nie? E, no i koryto wodne, no. Tutaj drugi jednorożec do, do pary, tak, że będziemy mogli sobie zdobyć. No i świąteczna ramka, no to, to, to teraz będziemy mogli zdobyć pięćset punktów, no i tam inne takie e, zwyklaczki, także zwykłe C R R-ki. Um, no, powiem tak, jak na święta to dupy nie urywa. Powiem tak, na święta zazwyczaj były naprawdę fajne, fajne e, promocje. E, mam nadzieję, że to jest tylko taka, taki przedświąteczny po prostu rodzaj tutaj zdobywania tych C R-ków i tych, tych różnych, powiedzmy, znakomitości, bo e, powiem szczerze, no na święta zazwyczaj były bardzo fajne e, boskie do zdobycia. Owszem, wymagało to trochę kuponów, wymagało to trochę cierpliwości czasem, wymagało to czasem siedzenia przed, przed tym ekranem, ale było można zdobyć. No jeżeli to ma być świąteczny mm, event, no to powiem szczerze, trochę, troszkę cieniarski. No dobra, no ale mm, przejdźmy dalej. Kolekcje. Jakie kolekcje możemy tu zdobyć? No po prostu tutaj te, te rzeczy jak będziemy zdobywać, no to po prostu będziemy odkrywać po kolei i zdobywać po kolei dwa, trzy, cztery i pięć żyć. Także no im dalszy, im dalej w las, tym cięższe te, te, te właśnie kafelki do zdobycia. Ale przypuszczam, że wszystkie je zdobędziecie, także bez problemu, bez spiny, także do boju. No i tutaj mamy tego boskiego. Oczywiście jest w złotym runie, <clears throat> ale cóż to jest za specjalny, świąteczny smok, smok, świąteczny duch. Duch Bożego Narodzenia jest jednym ze smoczych koni. Walczy ze smokami innych graczy, aby wygrać nagrodę ducha. No, duch jest fajny. Znowu cena pójdzie w dół, <laughs> no bo jak duchy. Trzeba wyprzedać wszystkie, wszystkie konie z duchami, no, no bo jak wejdą te duchy, no to cena pójdzie na łeb na szyję, to już będą po dwa, po dwa, po dwa kupony. <laughs> No nie, dwóch się nie da sprzedać, dziesięć. Nie, no żartuję oczywiście. Eee, no ale stracą na wartości wszystkie duchy. A jak wejdzie ten, ten smoczy, o owszem, no przydają się do kolekcji, ale wiecie, to kolekcjoner jak ma mm, zdobyć kolekcję, to lubi, jeżeli zdobywa coś um, niespotykanego. A jeżeli coś będzie powszechnego, to już to tak nie bawi, nie? I właśnie takimi mm, niespotykanymi rzeczami były, były mm, właśnie przyjaciele w pewnym momencie. Na początku przyjaciele dawały dużo punktów dorastania, no a teraz po prostu ci przyjaciele są no takim dodatkiem e, konsumpcyjnym, <laughs> że tak powiem, kolekcjonerskim. A no i a powiedzmy sobie szczerze, no fajnie było, jak rzeczywiście była ograniczona ich ilość, niedużo ich się pojawiało na rynku, więc można było je kolekcjonować. No a ostatnio już Biedronka, kurczę, wyszła, więc a, ostatni bastion chyba oprócz pszczoły, które były takie naprawdę niespotykane, mało ich było i tak dalej, to tam a, spotkać Biedronkę albo, albo pszczołę to naprawdę była, była mm, duża, duża, duża sprawa. Natomiast no, w tym momencie, no, jak już są takie pospolite znowu, no to, no to co? No to już, już tak nie podnieca takie te, to, to kolekcjonowanie. No, kiedyś człowiek łowił te, te kolekcje, bardzo się tym ekscytował. No teraz troszeczkę to jest zabrane, no moim zdaniem, ale z drugiej strony, no można całą kolekcję sobie zdobyć. Tylko tych kolekcji już jest tak dużo, że no to się mija z tym całą, tą, całą tą regułą kolekcjonowania, no. No ale, bo nigdy nie, nie dotrwamy do końca tej kolekcji. I to mnie troszkę razi, ale fajnie, że można też zdobyć te, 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 tych przyjaciół, jednak no ceny stanieją, dla nowych graczy to jest jak najbardziej fajnie, dla tych starszych już gorzej, ale no cóż, nie, nie, <laughs> nie, nie płaczmy nad rozlanym mlekiem, no trzeba grać tak, jak się w to da. No i co daje? Dałem, duch nam daje plus osiemnaście do umiejętności, no i tutaj mamy trzy duchy, trzy z kolekcji, czyli mamy krótką tutaj tą, tą, tą ścieżkę tutaj do, do tej kolekcji. No co za tym idzie, powiem szczerze, łatwo tą kolekcję zdobyć. Ale czy tak na sto procent warto, to się musicie zastanowić. Ja mam akurat te duchy na boskich, także i tak ich nie sprzedam, i tak ich nie sprzedam. <laughs> Dokładnie. A no cóż, co tutaj zapowiadam? No pierwsza sprawa, no to będziemy zdobywać tą całą kolekcję, tak? No to te wszystkie pary będziemy zdobywać. Druga sprawa, Odcinek jeszcze, który, który będzie, no to będzie, jeżeli chodzi o te świąteczne rzeczy. No i może się pojawi e, kalendarz adwentowy, bo powinien e, w takim bądź razie, jeżeli to ma być na święta. Tylko tak jak mówię, no to to jest o miesiąc za wcześnie moim zdaniem. E, to raczej taka przedświąteczna e, promocja. Na święta powinno być coś jeszcze innego. Więc w tym momencie fajnie, że byliście, fajnie, że jesteście. A napiszcie coś w komentarzu, co byście chcieli się dowiedzieć, co zbadać i w jaki sposób. A także piszcie, lajkujcie i łapkujcie, jeżeli możecie. Do usłyszenia do następnego razu.